Szanowni widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Kanał Stanisława Michalkiewicza na YouTubie istnieje dzięki Wam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, każda aktywność jest ważna. Jeśli chcecie wesprzeć nasze działania i Stanisława Michalkiewicza, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj na kanale. Numer konta bankowego do wpłat, które pozwalają nam prowadzić kanał, znajdziecie w opisie każdego filmu. Zapraszamy na stronę naszego wydawnictwa www.capitalbook.pl i stronę pana Stanisława na Facebooku. Link w opisach filmów.
Szczęść Boże, Grzegorz Braun. Polecam Państwu nową książkę, a więc Wojna. Historyczne konteksty współczesnego konfliktu. Jeśli chcemy zrozumieć, co jest grane, co w trawie piszczy, zajrzyjmy głębiej w przeszłość. Książka dostępna w capitalbook.pl.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Dariusz Szczepkowski pisze: Szanowny Panie Stanisławie, proszę powiedzieć, jak Pan ocenia skutki działań Napoleona Bonaparte dla Europy? Proszę je uporządkować po stronie plusów dodatnich i plusów ujemnych. Pytam w kontekście opinii dwóch innych znanych publicystów. Janusz Korwin-Mikke uważa go za zbrodniarza, podpalacza Europy, przyczynę wielu nieszczęść, podczas gdy Waldemar Łysiak odnosi się do tej postaci z wielkim szacunkiem i podziwem. No ja się nie odnoszę do Napoleona z wielkim szacunkiem i podziwem, z wyjątkiem tego, że on rzeczywiście był, no można powiedzieć, że obok Aleksandra Macedońskiego to był takim genialnym dowódcą wojskowym, co zresztą podkreślał inny podpalacz Europy, <laughs> mianowicie Adolf Hitler. Bo trzeba powiedzieć, że działalność Napoleona, do czego dążył Napoleon? Może tak. To wynika, możemy sobie to wydedukować, że tak powiem, z faktów konkludentnych. Otóż kiedy Napoleonowi się udało pokonać Cesarstwo Austriackie po bitwie pod Austerlitz, co Napoleon zrobił? Wymusił na cesarzu austriackim zrzeczenie się tytułu cesarza rzymskiego. Bo ten tytuł cesarza rzymskiego to istniał od Bożego Narodzenia roku 800, kiedy to Karol Wielki, król Franków, został koronowany w Rzymie przez papieża na cesarza rzymskiego. I ten tytuł istniał aż do właśnie bitwy pod Austerlitz, aż do początku XIX wieku. Cesarz austriacki się zrzekł tego tytułu na skutek żądania Napoleona. No i to, ale Napoleon swojemu synowi nadał tytuł króla Rzymu. No to pokazuje, że Napoleon chciał zbudować europejskie imperium, w którym Francja, a no jego założona przez niego dynastia Bonapartych, bo to syn, król Rzymu, władałaby Europą. No on zresztą robił takie rzeczy z własną rodziną, tam swoich braci porobił królami i tak dalej. <laughs> To nawet z zabawnych historii dochodziło, dlatego że tym braciom się poprzewracało we łbach. No i na przykład jeden z nich, jak został już królem, to nawet mówił, że on jest starszy od Napoleona, w związku z tym powinien mieć wyższą pozycję polityczną. Na co Napoleon <laughs> mu odpowiedział, że to starszeństwo to co najwyżej upoważnia go do pierwszeństwa w dziedziczeniu winnicy po królu swoim <laughs> ojcu, po królu swoim ojcu, a nie do tego, żeby tutaj zajmował pierwsze miejsce przed nim samym. Więc tutaj cel polityczny Napoleona jest bardzo podobny do celu politycznego Adolfa Hitlera, który też podpalił Europę, doprowadził do ogromnej dewastacji Europy. Napoleon też doprowadził do ogromnej dewastacji Europy. Myślę, że no, Hiszpanie na przykład Napoleona nienawidzili. Przy okazji tam Polakom się dostało, że po stronie Napoleona wojowali, podobnie jak inne kraje. Polacy są tutaj wyjątkiem, to nawet w hymnie mamy to, że dam nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Napoleon nas wykiwał, ale wtedy inna trochę była mentalność i bardzo wielu ludziom, bardzo wielu Polakom no, było przyjemnie, że uczestniczą w cudzych zwycięstwach, bo na przykład Księstwo Warszawskie Napoleon wyżyłował no, do gołej ziemi prawie, tak że potem no, wszyscy odetchnęli, kiedy Napoleon już upadł. Co innego we Francji. We Francji tam, no to myślę, że jakby Hitler zmartwychwstał, no może nie w 1945 roku, ale powiedzmy już tam jakby się Niemcy trochę uprzątnęły, to też mógłby zostać przez wiele środowisk powitany, że tak powiem, entuzjastycznie i tak to było z Napoleonem. Ale szybko się koalicja odtworzyła i pod Waterloo ostatecznie zgasła gwiazda Napoleona. No, z całym światem się nie da wojować, więc to jest, stąd dla Żuka jest nauka wszystkich takich ambicjonerów, żeby no, tak trochę uważali.
Więc powiadam, plusy dodatnie, no nie potrafię żadnych plusów dodatnich. Poza tym, że no, Polakom stwarzał iluzje rozmaite i w związku z tym oni tak, no, Polacy zawsze, na co zwrócił uwagę już Otto Magnus von Stackelberg, ambasador rosyjski w Warszawie za czasów Katarzyny, że Polacy się przyzwyczaili do kultu działań pozornych i Napoleon to genialnie wyczuł. Muszę <laughs> powiedzieć, że genialnie to wyczuł. A jako człowiek to był w ogóle sentymentalny i no, żeby nie powiedzieć nawet naiwny, przynajmniej w sprawach męsko-damskich. Bo on, zdaje się, autentycznie kochał się w takim starym babsku Józefinie, która <laughs> już miała duże tam, że tak powiem, doświadczenia z przeszłości i nie mogła mieć dzieci i właściwie tylko dlatego tam puścił ją w trąbę, bo gdyby urodziła mu dziecko, to prawdopodobnie no, byłaby jego żoną aż do końca. Więc to, no nie wiem, jeśli to jest jakiś ten... Natomiast dla Europy to żadnych plusów dodatnich bym się nie dopatrzył i raczej się skłaniam do opinii Janusza Korwin-Mikke, że to był podpalacz i tak dalej, a niż do poglądu Waldemara Łysiaka, o którym wiem, że jest wielbicielem Napoleona. Drugie pytanie. Nawiązując do pytania poprzedniego, chciałbym zapytać, czy zna pan twórczość publicystyczną i literacką Waldemara Łysiaka? Jeśli tak, to jak pan ją ocenia? No, znawcą twórczości Waldemara Łysiaka to nie jestem, bo to on bardzo wiele rzeczy napisał, ja nie wszystkie czytałem. Natomiast na podstawie tych, co czytałem, to uważam, że jest pisarzem oryginalnym. No i warto go właśnie dla tej oryginalności warto go czytać, bo publicysta czy literat powinien być oryginalny, bo jak nie jest oryginalny, to nie ma <laughs> żadnego powodu, żeby go czytać. Trzecie pytanie. Oceniając sytuację polityczną przed wybuchem II wojny światowej, stwierdził pan, że Polska, godząc się na warunki Hitlera, postąpiłaby rozsądnie, gdyż wówczas straciłaby tylko część swojego terytorium, a nie całe, jak to miało miejsce po przegranej wojnie, wobec niewywiązania się sojuszników z zawartych z Polską umów. Skąd jednak można wiedzieć, czy Hitler na tych warunkach by poprzestał i nie wysuwał następnych? Za odpowiedzi na moje pytania z góry dziękuję, zdrówka życzę i żeby poczucie humoru nigdy pana nie opuszczało. No, gwarancji Mieć nie można oczywiście, tak jak nie można mieć gwarancji, że Hitler by nie zwariował. Ale proszę zwrócić uwagę, gdyby Polska w 1939 roku, albo nawet i wcześniej, w lipcu, przed paktem Ribbentrop-Mołotow, gdyby Polska się zgodziła na niemieckie warunki, no to wtedy do paktu Ribbentrop-Mołotow prawdopodobnie by nie doszło. I Niemcy, mając całą Polskę, chyba by nie odstąpili połowy Polski Sowietom, jak zrobili 17 września, czy tam po 17 września 1939 roku. W jakim celu mieliby Sowietom pozwalać przybliżać się do granic Rzeszy Niemieckiej? Więc już we własnym interesie myślę, że Hitler jeszcze wtedy to nie był taki oderwany od rzeczywistości, jak to miało miejsce w 1944 roku i później, ale i we własnym interesie po prostu by, że tak powiem, nie dopuszczał do rozbioru Polski. I cena by była taka. Jeśli gwarancji, jak powiadam, żeby nie wysuwał następnych, nie ma, ale no jest przykład taki. Węgry. Węgry, no nie musimy się tak domyślać wszystkiego do końca, bo możemy się powołać na przykład węgierski. Otóż Węgry nie dały się nabrać na angielskie prowokacje, tak jak Polska się dała nabrać. Bo Francuzi to przynajmniej tam specjalnie żadnych takich iluzji nam nie robili, a Anglicy jak najbardziej. Więc na angielskie prowokacje się Polska dała nabrać, Węgry się nie dały nabrać. No i Węgry no siłą rzeczy zostały, czy dały się wprzęgnąć w niemiecką machinę wojenną. No, trzeba było, terytorialnych ustępstw tam żadnych nie było, natomiast musiała no, jakąś tam daninę Węgry musiały zapłacić, więc armia węgierska została wysłana tam nad Don, gdzie się nawet wykrwawiła sporo, ale Gestapo nie panoszyło się na Węgrzech. Tam rządził jak najbardziej regent Horthy i nawet Żydom węgierskim nic złego się nie stało do 1944 roku, kiedy to, że tak powiem, w obliczu pertraktacji tajnych, jakie regent Horthy prowadził z aliantami, Hitler postanowił odsunąć go od władzy i Niemcy takie powstanie, znaczy przewrót strzałokrzyżowców tam urządzili. Horthy utracił władzę, jego syn nawet poniósł śmierć w związku z tym. No i wtedy dopiero, to był Środek 1944 roku. I dopiero od tego momentu Eichmann zaczął węgierskich Żydów wywozić do Oświęcimia. Przedtem nikt tego nie robił. Więc pokazuje to, że jednak można było sporą część substancji narodowej uratować. Jakby było z Żydami, no nie wiem, ale jak mówię, przykład z węgierski pokazuje, że nie musiało być aż tak źle również i w Polsce. No, jak już zapadła decyzja, bo mówię, nawet kiedy zapadła decyzja o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, ponieważ Węgry jednak nie były państwem podbitym, tak jak na przykład Francja, przynajmniej w tej części okupowanej, czy Holandia, czy Belgia, czy Dania, no to tam Niemcy, no aczkolwiek to musieli zgrzytać zębami, ale nawet Żydów tamtejszych nie ruszali, więc to pokazuje, że jednak jakieś tam, no może nie absolutne gwarancje, bo takich w polityce nie ma, nie ma polityki bez ryzyka, ale to ryzyko musi być skalkulowane. Black Dog. Ja to bym pytanie zadał, ale znowu zostanie pominięte. No nie wiem, jakie było, ale jednak zadam. Albo jednak zadam. Będę ciut śmielszy od szanownego pana Andrzeja D. i zadam je. Co uważa pan o pracy, jaką wykonuje pan Piotr Zychowicz? Czy jest to jeszcze dziennikarstwo, czy już propaganda? Z góry dziękuję za odpowiedź. Pozdrawiam serdecznie i zdrowia życzę, w pas się kłaniam. Dziękuję bardzo za te życzenia. No ja tak nie śledzę na bieżąco tego, co robi pan Piotr Zychowicz, zwłaszcza ostatnio. Podobno rzeczywiście w propagandę się wdał, a widocznie pozazdrościł panu Tomaszowi Sakiewiczowi apanaży z tego tytułu, podczas kiedy przedtem jeszcze uprawiał dziennikarstwo, to znaczy uprawiał publicystykę, wygłaszał opinie, które były no, kontrowersyjne, jak to się mówi, bo nie każdy się z nimi zgadzał, no ale to tak właśnie jest. Publicysta powinien być oryginalny. Także taka jest moja ocena pana Piotra Zychowicza. Jeśli by rzeczywiście się wdał w propagandę, to szkoda, bo to jest utalentowany dziennikarz i taki no, sprawiał wrażenie odważnego publicysty. No ale to, ja, mój Boże.
Pan Patryk Potkański, wspierający kanał. Dziękuję za wspieranie kanału. Szanowny panie redaktorze, czy znana jest panu taka teoria spiskowa, jakoby siostra Łucja, znana z objawień fatimskich, została uwięziona i podmieniona przez inną osobę? Jeśli tak, to jak pan myśli, dlaczego mogłoby do tego dojść? Jeśli nie, to mógłby pan puścić wodze fantazji i zarysować jakiś obraz sytuacji. Pozdrawiam serdecznie i jak co miesiąc stawiam wirtualną kawę. Dziękuję bardzo. No słyszałem o tym, ale ja to, proszę się nie gniewać, traktuję to jako taką kaczkę dziennikarską na sezon ogórkowy. Teraz się mnóstwo takich publikacji ukazuje, tam o łechtaczce, o tego, no to i o siostrze Łucji się ukazuje, bo dlaczego nie? To jest też taki temat wzbudzający sensację. Jak mówię, nie jestem przekonany, że to są jakieś prawdziwe informacje. Przypuszczam, że to są tacy autorzy w każdej redakcji, na których można <laughs> liczyć, że coś zmyślą ciekawego. No i to tak niedawno byłem tam na Pojezierzu Augustowskim i z moim przyjacielem wpadliśmy na pomysł, że powinna zostać utworzona taka restauracja regionalna pod tytułem Przesmyk Suwalski. No i tam powinny figurować w pierwszym miejscu menu kartacze i w ogóle takie jakieś potrawy, które mają militarne tutaj skojarzenia, budzą. Więc coś takiego. No i myślę, że siostra Łucja to też jest jedna z tych takich publikacji. Nie wiem, jakiemu celowi by to miało służyć. Wie pan, no tam niby ja zawsze podchodzę z pewną rezerwą do tych wszystkich objawień, dlatego że zawsze podkreślam, że katolik to ma obowiązek w swoim sumieniu wierzyć w sześć prawd wiary. W sześć prawd wiary katolickiej, a tam ani słowa o objawieniach fatimskich nie ma, o wirującym słońcu i tak dalej, bo tutaj takie były już, no od czasu do czasu takie publikacje się pojawiają, tak jak opowieści o kwiecie paproci, że tam trzecia tajemnica fatimska to jakaś taka była straszna i tak dalej, tutaj, że Watykan <laughs> tu cenzuruje te wszystkie przekazy Matki Boskiej. No nie wiem, czy Te informacje nie są przypadkiem wyssane z palca z przeznaczeniem na sezon ogórkowy. Smokie V2. Szanowny panie Stanisławie, czy w obliczu ewentualnej eskalacji napięcia między Polską a Rosją moglibyśmy liczyć na to, że stare kiejkuty będą działały zgodnie z interesem Polski, aby chronić również swojego bezpieczeństwa? Czy raczej trzeba liczyć na to, że w jakiś sposób dojdą do porozumienia z wrogiem i dalej będą żerować na naszym nieszczęśliwym kraju? Oczywiście, że dojdą do... <laughs> No, przede wszystkim dojdą do porozumienia z wrogiem. No i wtedy dopiero zapewnią sobie bezpieczeństwo. Będą tutaj, że tak powiem, wykonywać zadania zlecone przez wroga, żeby nas trzymać w ryzach. Tak jak to robiły od 1944 roku, więc tu niczego nie muszą w swoim postępowaniu zmieniać. Pan Marek Łukasik. Panie Stanisławie, przenikliwy, kochany, proszę o teoretyczne rozważenie konsekwencji siłowego przejęcia władzy przez środowiska patriotyczne w Polsce oczywiście. No cóż, to najkrócej można streścić te konsekwencje, cytując taką wypowiedź Stefana Kisielewskiego, chyba z drugiej połowy lat 80., jeśli dobrze pamiętam, kiedy tam się różne tam już okrągłe stoły i tak dalej, transformacje ustrojowe się szykowały. I Stefan Kisielewski jako tak pół żartem, ale pół serio powiedział, żeby wziąć za mordę i wprowadzić liberalizm. No to wziąć za mordę to jest właśnie siłowe przejęcie władzy i wprowadzenie, narzucenie właściwie wszystkim siłą takiej normalności ekonomicznej i każdej innej. I być może, że na początku byłyby jakieś sprzeciwy, ale po tam niecałym roku wszyscy by się zorientowali, że to właśnie, no po co się sprzeciwiać, kiedy wszystko idzie w dobrą stronę. W związku z tym potem nie trzeba, bo można by ten uścisk zamordystyczny rozluźnić i tyle. Także myślę, że takie by były konsekwencje. Super Cox. Panie Stanisławie, gdyby pan miał możliwość rzucenia w dowolnym miejscu na świecie i w dowolnym roku, niech pan sobie nie żałuje, bomby atomowej na jedno miasto, to które by pan wybrał? Oczywiście prosiłbym również o uzasadnienie. Pozdrawiam serdecznie i zdrowia życzę. Wie pan, no muszę powiedzieć tak szczerze, że Ponieważ trochę tam wiem, jakie są konsekwencje, czy jakie byłyby konsekwencje uderzenia jądrowego na miasto zwłaszcza, no to nie chciałbym bez przyczyny brać takiej zbrodni na moje sumienie. Dlatego, że ja nie jestem zwolennikiem poglądu, że bombę atomową można stosować w obronie demokracji. Bo to w obronie demokracji to wszystko można robić, można ludzi mordować gołymi rękami. Ja tak nie uważam. W związku z tym, nawet gdybym miał taką możliwość, to bym się starał z niej nie korzystać, bo to każde państwo, które ma arsenał jądrowy, teoretycznie taką możliwość ma, ale jak widzimy, ci przywódcy państw muszą myśleć w sposób, jeśli nawet nie powodowany takimi motywacjami, nie powodowany sumieniem, no to po prostu zwykły instynkt samozachowawczy przez nich przemawia i przezorność. No, naprawdę trzeba, no na przykład, proszę pana, już nie mówię o tych, którzy by zginęli, bo ci to akurat można uznać by ich za szczęściarzy. No ale jak czytamy takie opisy z Hiroshimy, kiedy tam wspomina jeden człowiek, że szła grupa ludzi naprzeciwko niego ze straszliwym lamentem i oni coś tak powiewało im, jak szli, to przy rękach i tamtych, jak bliżej podeszli, to okazało się, że to skóra zdarta pod wpływem fali uderzeniowej, więc proszę sobie wyobrazić takie skutki, takie cierpienia, zwłaszcza że bez powodu, no to nie brałbym tego na swoje sumienie, nie skorzystałbym z takiej możliwości. Może sprawiłem panu zawód taką odpowiedzią, ale nie jest to odpowiedź wymijająca, tylko naprawdę tak myślę. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Dziękuję Państwu i żegnam się do następnego cyklu.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.